Cześć, witajcie w następnym odcinku. Dzisiaj nie będziemy jeździć, będziemy kopać. Jesteśmy na dziurze, jak widać. Będziemy robić nową sekcję. Sobie może tam przejdziemy. Pokażę wam co i jak. Będzie w jedno wybicie, 3-metrowe koło, potem będzie step up, a potem resi quarter. Więc oglądajcie, bo będzie trochę z tych odcinków z kopania sporo. Więc idziemy. Chłopaki już kopią. Już się robi jedno wybicie. Powoli.
Co to za łopatę?
Przejdziemy sobie niżej.
O, dobra, mamy to. Siema, kameraman. Dzisiaj robota.
Więc tu mniej więcej gdzieś będzie lądowanie. Jedziemy sobie dalej. Tu w tym miejscu mniej więcej będzie step up. Będzie miał około 5 do 6 metrów przelotu, ale raczej koło piątki, żeby inni też mogli sobie skakać. To jest mniej więcej teraz około coś koło 5,5 metra, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No około 5 metrów. No i mniej więcej to tak zostanie. A więc tu będzie trochę wkopane, wybite, tu będzie usypane. Trochę to będzie przesunięte w lewo, żeby się zmieścić między drzewami. A tam na wprost będzie dostawiona wybitka i będziemy mieli resi quarter, tak naprawdę usypany z ziemi, z piasku, żeby było miękko przy lądowaniu. Ale tak to będzie wyglądało i będzie nowa całkowicie linia. Tutaj się będzie działo, będą grube sztuczki. Na pewno młodzi, co tutaj są, będą sobie to skakać. Nie tak jak na step upie, który tam jest aktualnie, no bo jest troszeczkę dość duży. Dla osób, które zaczynają, no ciężko im jest, a tutaj będzie bardzo fajnie. Pewnie troszeczkę bezpieczniej, ale to się okaże potem przy nagrywaniu, jak już będzie uruchomiona cała miejscówka. Wszystkie wybicia będą zrobione najpierw z piasku, jak sobie je wyprofilujemy odpowiednio, zalejemy je betonem, żeby nie było potem problemów w przyszłości, czyli będzie super wybicie, będzie na pewno fajna prędkość, więc idziemy kopać.
Polecamy żorawka.
Tak, Karol, czy czajesz za mało?
Nie, nawet nie.
Nie no, szybciej.
Ile masz wysokości?
1,56 m.
To ma 1,50 m przy tobie.
No, w sumie.
No jest dobrze, już fajnie, trochę się podsypane jest. To będzie gdzieś jeszcze coś takiego.
I kończymy wybitkę, a potem idziemy na lądowanie robić. Więc no to kopiemy sobie, już powoli widać wybicie. Tu będzie banda. Jakby na przykład ktoś nie chciał skakać tej i jechać bezpośrednio na step upa. Tutaj wejdzie banda, się będzie wklejało w lądowanie, a tam będzie ten step up. Więc cały czas kopiemy, robimy, tak to mniej więcej już wygląda. Już nie wiem, minęły z 2-3 godziny odkąd zaczęliśmy i mamy taki efekt. 2,5. 2,5 godziny minęło od czasu rozpoczęcia, więc oglądajcie kolejne odcinki, które będą, bo naprawdę tu będzie się dziać. Będzie mega dobra miejscówka. No, to po 4 godzinach kopania mamy coś takiego. Jeszcze to już jest tak wstępnie wyprofilowane, żeby nie wciskało. Potem i tak będziemy w trakcie profilować, jak już tam będzie lądowanie. Jak nam będzie pasowało, to sobie to tym betonem zalejemy. Więc na dzisiaj kopania to jest tyle, tu już mamy częściowo bandę ogarniętą, żeby można było na przykład ominąć tą hopkę i sobie polecieć bezpośrednio na step upa. Więc na dzisiaj to będzie tyle. Do zobaczenia.